Cześć, witam was z tej strony Kuper, a to jest Fabuła Show oraz kolejny odcinek z God of War'a, chyba już dwudziesty? Czy ja wcześniej nie nagrałem dziewiętnastego czasem? No mi się wydaje, że nawet dwudziesty odcinek to jest. Pełne zdrowie, pełny szał. No, najdłuższa seria na moim kanale. Zdecydowanie. Która na pewno będzie dokończona, moim zdaniem. I teraz tak. Musimy iść tam. Czy ja czegoś tu nie miałem jeszcze zrobić? Bo pamiętam, że tam był ten. Tak, kryształ, dobra, pamiętam. Mieliśmy zobaczyć, co on daje. Tak, coś mi się przypomniało, coś miałem zrobić. Hu, hu, hu. Zobaczymy. <laughs> Hu, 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 ten hu, hu. Młody jakby mnie słyszał, co gadam, nie? Weź to szczel. Sprawdzimy, co to jest, co? Tylko ja chyba u siebie zamknę okno, albo uchylę. Bo nie wiem, czy nie... Mam nadzieję, że nie słychać wiatru w słuchawkach. Miałem otwarte okno teraz na rozcież. Mhm. Pył świato... Pył światów. Chciałem przeczytać światowy. Zamknij szczeliny. Jedna z osiemnastu. Okej. To co? To idziemy teraz tu. Czy to nie ten posąg Tora?
Jak tam dotrzemy?
Mam pewien plan.
Naprawdę?
Nie udawaj zaskoczonego.
Bez urazy, bracie. Ale nawet Thor z Mjolnirem w garści by się przez to nie przebił.
Widać, Thor jest głupcem.
To może być zabawne.
Chłopcze.
Dobra, to będziemy się lać. Nie tymi. O, i tym od razu lepiej.
Dobrze. Doberwał mocno. Dawać go, lejemy. Łoj! Nie, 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 nie. Dobra, życie. Te są słabsi, ci. Ten to ogniowy. Tego z ogniem zabijemy, bo on będzie denerwujący pewnie. Dobra. Oni mają tarczę jakąś. Dobra. Wow, szybko zabity. Lejemy go. Dobrze, młody, jak go podciął tam. Cyk, pełne życie. O, szał. No i kurde, po co ja wziąłem ten szał? Atakujemy go szałem. Akurat cały szał na niego zmarnowaliśmy. No i lecimy. A szkoda, bo miał teraz jeszcze tam szał. Jeszcze tych po drodze taranujemy. Rzuci nas. Drugi przyszedł! Nie gadaj. Ten jest trochę silniejszy, ten co ma żółty pasek. Ale dobra, dawaj go. To teraz tego dużego będziemy bić. Tego drugiego dużego. Dawaj. O, i zginął od razu. Co jest? A ten jeszcze nie zginął? No dawaj jeszcze tych małych tutaj kurduplów. A jeszcze mogłem fajne wykończenie zrobić jednemu.
Koniec. To koniec, prawda?
Tak. Ogr, mamy kolejny plusik do niego. Ojciec jest dość silny, żeby zablokować jego atak, ale później, ale później będzie przez jakiś czas dochodził do siebie, rozsądniej będzie w ogóle unikać jego ataków.
Spójrz, czy to nie Sindri?
Nie gadaj, że tu jest Sindri, nie? Draugr tarcza. Mamy plusik jego gwałtowne wymachiwanie bronią nie pozbawi go osłony, ale cios tarczą w, w, w wykonaniu ojca powinien wytrącić go z równowagi dwukrotnie. Ciśnij L jeden. Aha, czyli tak. Dobra, dobra wskazówka, dzięki. Gdzie ty masz Sindriego?
O, hej! To wy!
Tak.
Wchodźcie!
Rzuć to. Skakuj młody na plecy.
No, to było coś ta. Walka. Masz, łap. No, no i żeś zmarnował takie dobre jabłko.
Jak się ukryłeś? Tu się nie ma gdzie schować.
A, tak. To mała sztuczka, którą zna moja rasa. Przydaje się, kiedy nie chcemy być widziani.
Potrafisz znikać?
Raczej potrafię się przenieść do świata między światami. Wasze umysły nie pojmują tego, co widzą, więc nie widzą nic. Dzięki temu prawie nigdy nie musimy korzystać z broni, którą tworzymy.
Co? Jak on to zrobił?
Ale chyba nie działa to na smoki.
Twój brat chciał wiedzieć, czy dobrze się odżywiasz. To powiem mu, że tak.
Brok się o mnie pytał? Dawało od niego gorzałą. O! Znowu daliście mu coś popsuć. Chodźcie za mną.
Jak on tego udźwignąć nie może.
Więc tak Brok znalazł się w świątyni, gdy opadła woda. Przeszedł między światami.
Tak, a teraz zamilcz. Potrzebuję całkowitej ciszy. Proszę bardzo.
No okej. Ciekawe, kiedy oni się w ogóle dogadają.
Och, chętnie się rozerwę.
Mamy dużo nowych rzeczy. Mm, słabo. Nie.
Niezbyt. Dobra, nie potrzebuję. Idziemy dalej tu. W... Zaraz zobaczymy. Bo wiadomo, ja bym też chciał coś jeszcze mm, ulepszyć. No jeszcze tam coś z zaklęć jest. No jest. Ulepsz, ulepsz. Lewiatan nie da się. Szpon.
Mój chłopcze?
Szpon da się ulepszyć? No właśnie.
Cichy, lecz groźny. Eee,
Kołczan ulepszymy. I teraz ewentualnie tułów.
nie mógłbyś spróbować tego nie zabrudzić?
No nie, nie bój się.
Dobrze o to dba.
To ulepszymy. To ulepszymy. W sumie kupimy. Niech będzie, dobra. Tego już się nie da. Ulepszamy. No i gicior, nie? Widzę, że tam jakiś level chyba trzeci jakiś tam skoczył czy coś. A to chyba do tego ulepszenia.
Nie dajcie się draugrom!
Draugry, my ich wchłaniamy.
Sprawiacie wrażenie, jakbyście się szykowali na
Więc ten twój plan
Może zgadniesz?
podróż życia.
na pewno nie zakłada stania bez ruchu.
Możecie nie gadać wszyscy naraz.
Ale co mamy zrobić?
Nie wiem. Zobaczymy, co mamy zrobić. Na przykład ty w tym momencie musisz strzelić tu. I idziemy dalej, nie? Tu mam misja poboczna, kiedy indziej zrobimy, wiadomo. O co chodzi? A może nie w tą stronę? Zaraz ogarniemy. O co tu może chodzić?
Znam miejsce, w którym mogą się znajdować prawdziwe skarby.
Dobra, dobra, już.
Liosta!
Czy mógłby mi ktoś powiedzieć, o co tutaj chodzi? Jakaś podpowiedź? A, dobra, już wiem. A tam to trafisz, młody? Uuu. Rozumiem. Kumam. Okej, okej, dobra. Już wszystko jasne.
Mój sklep tu stoi!
Nie bój się. Wybuduję nowy. Chodź.
Idziemy do tego budynku?
Tak.
W środku jest coś, co pomoże nam przebić lód i dobrać się do dłuta?
Nie.
Hmm. Myślę dalej.
Najlepsze tutaj odpowiedzi Kratosa. Tak. Nie. I chuj. I tyle. Pozamiatane.
Przygotuj się!
Co to jest? Niech ktoś mi wyjaśni. Elektryczne mi się wydaje powinny na niego działać. Ze względu na to, że on jest metalowy. Więc młody elektrycznymi w niego. No, za twarda. Młody, będziesz musiał do niego tymi elektrycznymi nawalać.
Uważaj!
Ała, jak mi walnął. Czyli młody musi go tak naprawdę atakować na samym początku. Co jest? A ty, Draugr, wyjdź mi stąd. No chodź, spróbuj mnie uderzyć.
Gotowości! Wybacz, jeszcze chwila! Uważaj!
Ale młody mu dużo życia zabiera, widzę. Bo ja nic.
Zbroja pęka!
Bardzo dobrze. A te debile jeszcze tu będą łazić. Wąt, kurde, po co mi tu draugry?
Jeszcze chwila!
No tak, jeszcze ten mi przywalił.
Gotowy!
Z nich by mogło jakieś życie wypadać.
Nie jestem gotów!
Dawaj go, młody. Poczekamy, aż się naładują strzały, dawaj.
Co jest? Ja...
Sekunda! Ojcze, kamień zdrowia!
Dzięki, młody.
Twojej lewej! Za tobą, uwaga!
Co to za wojownik ninja? Kiedy mu się w ogóle ten pancerz skończy? Kurde. Ale on jest, kurde, jakiś duży, no. On wygląda w ogóle jak ten. Krzyżowiec z Diablo.
Gotowy!
No. Dobra, tarcza na to działa.
Moment!
Co to? Co to było? Dobrze. Czyli teraz ja go mogę lać.
Uważaj!
Nie, ojeju! Loła mam! On też.
Jeszcze moment.
Jaki fart! Co to jest? Pokażcie mi. Szybko, szybko, szybko. Cień. Ale to jest jakiś... Tutaj inny jest na tym obrazku. Aha, bo to jest co innego. Dobra, tu mam plusik. Jeśli uda im się stworzyć bombę, ojciec może im przeszkodzić, rzucając toporem, zanim oni zdążą rzucić pociskiem.
Co z tym zrobimy?
Zajmij się krasnoludom.
Jeszcze szał dostałem. Wędrowiec czempion. No taki czempion, że przegrał. Ten wędrowiec nosi na plecach ogromną tarczę, przez którą jeszcze trudniej uszkodzić jego wyjątkową, wyjątkowo mocny pancerz. No, dużego opisu na jego temat nie było, na szczęście. Nie musieli wejść tu zapewne.
Mimir, znasz to miejsce?
No, zaraz Mimir coś powie, on to dobry jest.
Z przeszłości?
Tak, byłem tu raz z misją dyplomatyczną. Negocjowałem pokój między Asgardem i Vanaheimem. Ta wojna pochłonęła tyle istnień. Nie wiedziałem wówczas, że Thor zaczął już wyrzynać gigantów.
Czemu giganci byli zamieszani w wojnę pomiędzy bogami?
Nie byli, chłopcze. I to jest w tym najgorsze. Nie stanęli po żadnej ze stron. Ale z paranoją Odyna może konkurować tylko żądza krwi Thora.
Zaraz, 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 bo gdzieś tu jest znajdźka, gdzieś tu jest... Yy, gdzieś jest znajdźka, gdzieś jest przejście. No.
No co jest? Wyjdziemy tam. Przecież klikałem to kółko, no. Bez młodego na plecach? A, to pewnie znajdźka będzie. Jak bez młodego na plecach. A, wiedziałem. Mhm. Trzeba stąd zejść, bo, bo tak się nie da, z tego co widzę. I trzeba to przesunąć tu. No, puść to, Kratos! Dobra. No. Eee, kurde. Te zagadeczki już wiem, jak działają. Muszę aż na samą górę wchodzić, żeby tam skoczyć. Mhm. Jak widać, tak. Bijaj. Bierz to. Łaska mro mrozu. Zobaczymy. W menu. Łaska mrozu. No. Dobra, użyjemy. No co? A czemu nie? No czemu nie? Popatrzymy sobie te wszystkie moce. A teraz idziemy tam, gdzie musimy iść. Czyli tam.
Za mną, Atreusie.
Już idę!
Czyli tutaj. Hmm. Tędy. Teraz tu. I na górę. No okej, mi się wydaje, że mm, tyle, ile jest tego odcinka, tyle jest okej, bo mam nadzieję, że znowu nie trwa pół godziny i że no w sumie w tym odcinku yy, zrobiliśmy już ciekawe rzeczy, więc no. Yy, czekajcie na kolejny odcinek. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.